Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W pierwszych słowach chciałem bardzo podziękować za, za to powitanie. Było takie mocne, że od razu na początku mszy świętej nie byłem w stanie z siebie wydobyć żadnego słowa. Stąd też przeszliśmy od razu do aktu pokuty. Stajemy w to dzisiejsze wspomnienie błogosławionej Matki Klary Szczęsnej w wyjątkowy sposób, bo dzisiaj rano mszy świętej przewodniczył ksiądz biskup Mirosław Milewski z diecezji płockiej. Teraz jestem ja z diecezji płockiej. Tej diecezji, na której urodziła, na której terenie urodziła się, wyrosła i wychowała błogosławiona Matka Klara. Ale od razu powiem, że jest to także ta diecezja, gdzie kult Matki Klary jest jeszcze w powijakach, bo ciągle za mało mówimy o niej, za mało modlimy się, ciągle za mało ją znamy. A zatem mam takie wrażenie, że obecność księdza biskupa i moja obecność teraz to jest takie ogromne wyzwanie dla naszej diecezji. I mam wrażenie, że matka Olga zrobiła to z premedytacją. Być może błogosławiona podpowiedziała jej, aby takie zaproszenia były, aby to dzisiaj wybrzmiało właśnie do nas, do księży z diecezji płockiej, że nie przyjechaliśmy tutaj, aby głosić o niej, ale żeby czegoś się o niej dowiedzieć, zrozumieć, nauczyć. Być może ta nasza obecność jest takim wielkim obudźcie się, pokażcie, że na terenie waszej diecezji rodzą się święci. Korzystajcie z tych świętych. A zatem dziękuję Matce Oldze, że dziękuję wszystkim siostrom, dziękuję braciom kapłanom za możliwość wspólnej modlitwy i biorę gdzieś tutaj na, na moje barki, ksiądz kapelan powiedział przeciążone, ale tak czy inaczej biorę to zobowiązanie, że być może jeszcze kilka, przynajmniej jedna parafia w tym roku w naszej diecezji ten kult rozwinie. Chcę zacząć natomiast naszą refleksję troszkę z mojego środowiska. Chciałbym, abyście Być może wyobrazili sobie pewien obraz zrobiony przez starszego już artystę Henri Matisse, który w latach czterdzieści trzy, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy czterdzieści cztery jako schorowany człowiek nie mógł zajmować się już malarstwem, a, zaczę-, a zatem zaczął zajmować się wycinaniem różnokolorowych figur, naklejaniem ich na papier. W ten sposób wycinankowy powstało wiele dzieł. Między innymi powstało, powstało dzieło zatytułowane Ikar. Bardzo łatwo sobie wyobrazić, niewiele kolorów. Oto na błękitnym tle jest postać czarnego koloru, postać tylko zarysy, kontur, jak to w wycinance, młodego człowieka. Człowieka w powietrzu. Mamy niebo, mamy człowieka, mamy kilka gwiazd i pamiętamy ten mit o Dedalu i Ikarze. O tym Ikarze, który z braku posłuszeństwa wobec Ojca i z zazdrości Bogom poniósł sromotną karę, bo oto upadł w czasie swojej ucieczki z Krety, upadł do morza. Ale artysta przedstawia tego Ikara w sposób inny. Ten Ikar nie ma skrzydeł, a jak pamiętamy, Ikar miał skrzydła zrobione, przygotowane przez Ojca. Ten Ikar według tego artysty przeżywa inną podróż. Nie jest to podróż ucieczki z Krety, ale jest to podróż myśli, serca. Jest to podróż pragnień. I dlatego ten artysta wyciął z papieru czerwoną, czerwone kółko, czerwony punkt i przykleił go w miejscu serca. Jest ogrom książek napisanych na temat właśnie tego Ikara, na temat tego dzieła. To serce człowieka. Ten maleńki punkt sprawia, że to dzieło jest wyjątkowe. To serce człowieka sprawia, że, że on był w stanie się wznieść wyżej i jeszcze wyżej. Co więcej, to serce jest symbolem pewnej jedności, pragnienia. Jest wreszcie symbolem przynależności do czegoś innego, do kogoś innego. I mówi wielu krytyków sztuki, ale też wielu teologów, że gdyby nie ta czerwona kropka, nie, ten, nie to czerwone kółko, ta figura nie miałaby znaczenia. To serce zmienia wszystko.
Serce jako symbol przynależności. Możecie zadać sobie pytanie, dlaczego akurat o Matisse, dlaczego akurat w tym momencie. Ale sobie wyobraźcie tylko to. Czarna postać i czerwona kropka. Kiedy ja sobie przypomniałem ten obraz, ja widziałem was wszystkie po prostu na tym obrazie. Czarna figura z czerwonym punktem przyszła mi na myśl i błogosławiona Matka Klara, i każda z sióstr sercanek. Co więcej, ja na tym obrazie wyobraziłem sobie każdego z nas tutaj obecnych, dla których serce jest ważne. Każdego z nas, który zadaje sobie pytanie, do kogo ja przynależę, kim jestem, kto jest motorem, siłą napędową tych moich działań. Kto sprawia, że ja chcę się oderwać od ziemi i wzbijać w niebo. A zatem do kogo ja przynależę? Ktoś odpowie, odpowiedź jest oczywista. Przynależę do Boga, przynależę do Kościoła. Może i to jest oczywiste dla nas tutaj siedzących. Ale co się dzieje, kiedy wychodzimy poza mury świątyni? Zobaczcie, że nasi bliscy, znajomi, przyjaciele tak łatwo mówią o pewnych przynależnościach do grup ideologicznych, politycznych, a jeszcze łatwiej o grupach zainteresowania, sport, kuchnia, wino, moda, zwierzęta. A obecność Chrystusa tak jakby się chciało ukryć gdzieś za barierą pewnych wartości, pewnych okrągłych słów, przyjaźni społecznej, słów, które wypowiadamy bez żadnego problemu. I wydaje się, że te słowa są dla nas tak jak jakiś rumianek, którym próbuje się nas delikatnie uśpić, uśpić nasze sumienie. Czy rzeczywiście należę do Boga? Czy rzeczywiście należę do Kościoła? Czy rzeczywiście mam odwagę o tym publicznie powiedzieć? Dzisiejsze czytanie z pierwszego listu świętego Jana przypomina nam dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to Jezus jest Panem. On oddał za każdego z nas swoje życie. To jest fakt. Być może o tym zapominamy, ale to jest fakt. Jezus jest naszym Panem, Mistrzem, Nauczycielem. I to On oddał za każdego z nas życie.
I druga rzecz w dzisiejszym czytaniu. Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Właśnie takie działanie. Czyn i prawda. To sprawia, że my wyróżniamy się na tle innych, że my jesteśmy świadkami. Te dwie rzeczy, ja wiem, że On umarł za mnie i zmartwychwstał dla mojego zbawienia. I ja Go wyznaję nie słowem i językiem, ale czynem, prawdą. Żeby inni patrząc na mnie zastanawiali się, skąd On to ma, do kogo On przynależy. Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Siostry i bracia, to zdanie bardzo dobrze pasuje do życia błogosławionej Matki Klary Szczęsnej. Nie miłujmy słowem i językiem. Zaprzyjaźniona siostra Sercanka sprezentowała mi w ostatnim tygodniu kilka książek na temat błogosławionej Matki Klary Szczęsnej. I kiedy czytam te książki, widzę bardzo wyciszoną, skrytą, chętnie znoszącą przykrości siostrę. Autor z jednej z książek postawił tytuł, że była to duchowość introwertyczna, zamknięta. Dzisiaj w pociągu natrafiłem na fragment, że kiedy matka Klara Szczęsna jeździła pociągiem, to nie patrzyła ani na to, co się dzieje poza oknem, za oknem, ani na to, co się dzieje w środku. Spróbujcie tak wysiedzieć przez dziesięć minut. Nawet jeśli paciorki różańca gdzieś tam przemykają, to takie trwanie z Nim i dla Niego. Takie zamknięcie się na świat zewnętrzny, by pozwolić sercu mówić. Spróbujcie tak przez dziesięć minut, kiedy będziecie w pociągu następnym razem. U niej to było prawdziwe. To nie była próba. I myślę, że to nie jest kwestia tylko zamknięcia, wyciszenia, nieśmiałości. Ale to jest ogromna relacja z tym, który ją umacniał. To jest ogromny wewnętrzny dialog z tym, który jej podpowiadał, który ją prowadził.
Siostry i bracia, kiedy my dzisiaj dyskutujemy na temat braku powołań, kiedy mówimy o tym, że kościoły pustoszeją, kiedy być może wykazujemy braki młodzieży na, na katechezie, brak, że mało wiedzą, brak, że nie przychodzą, kiedy być może żartujemy z tego, że to już nie bierzmowanie jest uroczystością żegnającą młodzież z Kościołem, ale to pierwsza komunia tak naprawdę ich żegna. Trzeba wziąć przykład ze świętych i błogosławionych. Trzeba wziąć przykład z błogosławionej Matki Klary i, i właśnie zanurzyć się w te relacje z tym Panem, który nas zbawia, z tym Bogiem, który nas prowadzi, z tym Bogiem, który zaprasza nas do tego, abyśmy miłowali czynem i prawdą. Chrześcijaństwo to nie jest nauka. Też jest nauka, ale to nie jest tylko nauka. To nie jest etyka. Zawiera zasady moralne, ale tak naprawdę jest czymś więcej. Chrześcijaństwo to nie jest elita ludzi wybranych. Chrześcijaństwo to przynależenie do ludu, ludu wybranego przez Boga bezinteresownie, z miłości. Papież Franciszek przypomina często taki fragment z Księgi Powtórzonego Prawa, początek dwudziestego szóstego rozdziału. Kiedy idziesz złożyć ofiarę, a syn cię zapyta, a dlaczego to robisz? Pierwsza odpowiedź, jaka się nasuwa, to jest taka, że Bóg tak kazał. Ale ty mu tak nie odpowiadaj. Ty mu powiedz, byliśmy ludem, byliśmy narodem, byliśmy tacy i tacy, mieliśmy historię taką i inną, a Pan nas wyzwolił. A zatem nie mów tylko, że Bóg tak kazał, ale wprowadź go w historię. Opowiedz mu, zanurz go w tej relacji Boga do człowieka, Boga do narodu. Bo to opowiadanie historii, przekazywanie historii prowadzi nas do tego, że mamy pewien zmysł, pewną świadomość przynależenia do Boga i przynależenia do ludu, przynależenia do konkretnej wspólnoty. I już drugorzędną jest sprawą to, czy ta wspólnota jest święta czy grzeszna, jakie ma problemy, ale jest. Jest wspólnota prowadzona przez Pana. Wczoraj we włoskiej telewizji publicznej papież Franciszek miał taki godzinny wywiad w programie bardzo spokojnym. Widać było, że redaktor też bardzo mocno wzruszony. I papież Franciszek mówił o sobie, ale też mówił o Kościele. O tym Kościele, o jakim on marzy, jaką wizję Kościoła ma. Powiedział też dużo dobrych rzeczy, ale to, co mnie jakoś bardzo mocno dotknęło, to papież po raz kolejny przy okazji tego wywiadu wspomniał, że zagraża nam duchowość światowa. Duchowość światowa. Gdzieś mnie to tak na początku się gryzło, ale wiedziałem, że to nie jest pierwszy raz, kiedy papież właśnie wspomina o tym, że taka światowość i ktoś wprowadza tę światowość do serca. To są tylko pozory religijności, mówi papież, bo polega to na szukaniu chwały ludzkiej, osobistych korzyści zamiast chwały Pana. Na pozór wszystko wydaje się poprawne, ale to jest zwykłe zakłamanie. Kto popadł w tę światowość, w tę duchową, w duchowość światową, spogląda z wysoka i z daleka. Podkreśla błędy innych, nie uczy się ze swych grzechów, nie jest otwarty na przebaczenie. Kiedy pomyślę o tej duchowości światowej, o tym zakłamaniu, to myślę, że lekarstwem na to wszystko jest to, co znajdziemy w życiorysie naszej dzisiejszej błogosławionej. Moja kaplica, mój klasztor jest moim domem. Trwanie przed Panem na kolanach w samotności, w ciszy. Przemadlanie pierwszy najpierw spraw przed Bogiem, a dopiero później wychodzenie z tymi sprawami do ludzi, do wspólnoty. I to, co podkreślają dzisiejsze czytania: cichość, pokora, czyn, prawda. To by była odpowiedź na tę duchowość światową, na te największe zło, które nam zagraża i biada, mówi papież Franciszek, gdybyśmy do takiej duchowości zechcieli zaglądać.
Siostro i bracie, a zatem prawda, pokora, cichość. Te słowa sprawiają, że ja coraz bardziej odkrywam tę moją przynależność do Pana i Stwórcy. Że ja się cieszę tym, że należę do Niego. I każdy, kto patrzy na mnie, zadaje sobie pytanie, skąd On to ma. I jestem świadkiem, który nie zatrzymuje na sobie, ale prowadzi do, do Niego, do Boga. Chcemy prosić Pana, aby On był takim dla nas światłem, aby On nas przenikał. I chcemy prosić za wstawiennictwem błogosławionej Matki Klary dla wszystkich sióstr sercanek, ale i dla każdego z nas, dla każdego, kto mieni się chrześcijaninem, aby Pan wszedł do naszych serc. Niech stanie się z nami tak, jak w tym wierszu. Zagaś mi oczy, Twój obraz nie zgaśnie. Uszy mi zasłoń, usłyszę Cię zawsze. Bez nóg za Tobą pójdę nad przepaście. Bez ust zaklinać będę Twe imię najłaskawsze. Dłonie mi odejm i tak Cię obejmie serce me niczym ramieniem stęsknionym. Wyrwij mi serce. Myśl zostanie we mnie, a gdy i myśl zechcesz płomieniem wypalić, wtedy uniosę Cię we krwi mojej fali. Amen.